Gratulacje z okazji pierwszej zawodowej wygranej. Dzisiaj chyba już było zdecydowanie lepiej i pewniej i spokojniej niż w walce z Kaczorem.
Ta, dużo bardziej spokoju nabrałem, dużo przepracowałem tygodni, prawie nawet miesięcy z Piotrem Wilczewskim i naprawdę dużo mnie nauczył, typu nawet styl taki, dużo więcej takiej jakiegoś myślenia w ringu, nie bicia chaotycznego, nie ma co się wdawać w wymiany, trzeba słuchać się, wiadomo, narożnika. Wszystko to, co zaufałem dzisiaj na pewno Piotrowi i wszystko to, co mi podpowiadał, wszystko to, co wykonywałem w ringu, wszystko wchodziło jak należy.
No ale pierwsza runda, praktycznie wszystko, co wyprowadzasz, dochodzi do celu, on pada na deski i jak to się stało, że dotrwał do pełnego dystansu?
O, muszę przyznać, tak jak wcześniej mówiłem, bardzo twardy zawodnik. Jak ci, co oglądali walkę z Rafałem, Rafał też narzucił duże tempo walki, nie dał rady go przewrócić. Mi się to już udał się jeden knockdown, ale naprawdę muszę przyznać, że czułem na pięści jego szczękę i jestem pełen podziwu, że stał. Naprawdę, bo no miałem nadzieję, że się przewróci, ale jest naprawdę twardym zawodnikiem, ma twardą szczękę.
Ręce bolą od tych czysto zadawanych ciosów?
Może nie bolą, nie mam dobrze zatejpowany, ale czułem naprawdę na pięści szczękę.
Z twojej strony jakiś błąd popełniłeś, że jednak przed czasem go nie skończyłeś?
Ja wiem, czy to błąd, to nie jest błąd, nie? Bo ring to zweryfikował, no twardy zawodnik, nie udało się go skończyć. Mimo to chciałem bardzo go skończyć, ale też chciałem się słuchać podpowiedzi trenera, że mi nie polecić na niego, nie puściły nerwy, tak jak w poprzedniej walce mi, wiadomo, trafiałem i leciałem i to był mój błąd. Teraz tego błędu nie popełniłem, robiłem wszystko to, co miałem robić i wynik jest taki, jak jest.
Trochę mniej ważyłeś niż w swoim debiucie, ale i tak byłeś, widać w ringu, dużo silniejszy od rywala. Jaki to jest docelowy twój limit?
Mój docelowy to jest super bodajże Kogucia 55-300, nie, w tej walce. Czyli to no, praktycznie tyle ważyłem, praktycznie żadnej wagi nie robiłem, tyle, że sobie tam poukładałem posiłki i to wystarczyło i trening cały czas, nie? I czuję się bardzo dobrze fizycznie w tej wadze i myślę, że będę z czasem królował tę wagę.
Kilka miesięcy do tej walki drugiej czekałeś. Jakie dalsze plany?
No, mam nadzieję, że jak najszybciej jakieś pojedynki stoczę, nie wiem, tam bodajże jakieś gale szykują się na luty. Mam nadzieję, że no, jak najszybciej będę boksował, stoczę tu parę walk. Możliwe, że dostanę tam zaproszenie do pana Kołodzieja do Stanów. Tam coś może zaboksować. Wiem, że z tego, co rozmawiałem z chłopakami tutaj z gymu, że z Global Boxing, że tam jest naprawdę duże zaplecze sparingowe, no, można dużej szkoły się nauczyć, ale mimo to tutaj się uczył Piotra wiele rzeczy i jest dobrze, no. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę toczył jakiś pojedynek.
Czy nie czujesz się zmęczony, tak? Pomimo tego solidnie przepracowanego okresu?
Nie, nie czuję się zmęczony, bardzo dobrze się czuję, bo to był bardzo dobrze przepracowany czas. Na pewno nie poszedł na marne, z tego co wszyscy na pewno widzieli.